We wtorek w Miejskiej Bibliotece Publicznej odbyło się otwarte spotkanie z aktorem Arturem Chamskim, które prowadził dziennikarz telewizyjny Marcin Michrowski.
Witamy serdecznie w Świnoujściu. Dojechałeś, Arturze, ja tak troszeczkę Wylądowałem. Wylądowałeś, dobrze. Mimo tych wichur.
Tak się składa rzeczywiście, że Świnoujście jest miejscem, w które no, zawsze odwiedzam wtedy, kiedy mam zobowiązania zawodowe. I tak było w zeszłym roku. Razem z Teatrem Studio Buffo w amfiteatrze graliśmy spektakl, koncert. No, przy pełnej widowni, to był okres wakacyjny. Zresztą to są bardzo miłe wspomnienia dla mnie, bo ja tak naprawdę zadebiutowałem na scenie muzycznie w Świnoujściu, w amfiteatrze właśnie w 2000 roku brałem udział na festiwalu Fama.
Taki festiwal jest właśnie i teraz chyba okrągłą nawet rocznicę będzie obchodził w tym roku.
Tak, no to jest też tak, można powiedzieć, że to jest moja również okrągła rocznica dwudziestolecia no, zawodowego. I w 2000 roku, właśnie dokładnie 20 lat temu, zadebiutowałem, wziąłem udział w konkursie na festiwalu Fama, który wygrałem i tak naprawdę ten festiwal i ten występ wtedy, ta wygrana dała mi, była taką, powiedzmy, no, kluczem do wielu drzwi, które później się otworzyły przede mną.
Mhm. No właśnie, te drzwi tak otwierały się swobodnie, czy trzeba było jednak sporo dreptać koło tych drzwi, póki się one otworzyły?
No ja nie mogę narzekać. No jeśli chodzi o mnie, to rzeczywiście podsumowując ostatnie 20 lat, absolutnie jestem szczęściarzem.
Mhm.
Dużo rzeczy przychodziło samych, albo jeżeli inicjowałem pewne rzeczy swoimi jakimiś krokami, no to zawsze po prostu był efekt tego, co zrobiłem, w sensie to, co już zrobiłem, zawsze owocowało czymś, jakąś kolejną propozycją, więc przez te ostatnie 20 lat nie było zbyt jakichś długich przestojów zawodowych i czuję, że ta fala gdzieś mnie cały czas unosi.
Mhm. No fala to, jeżeli już o fali mówimy, to w Świnoujściu, ale powracając do tych drzwi, tego dreptania właśnie. Panie Arturze, najdłużej dreptał pan przy Teatrze Buffo.
Znaczy ja tam właściwie to ja tam nie cały czas drepczę.
Mhm. To już chyba nawet 19 rok, jak mi się wydaje, tak?
Dokładnie mija 19 rok, 20, kiedy wygrałem festiwal Fama 20 lat temu w Świnoujściu. To był lipiec.
Mhm.
W sierpniu dostałem propozycję, żeby przyjść na próbę do Teatru Buffo. To były takie wewnętrzne przesłuchania do zespołu i no, przeszedłem te przesłuchania, dostałem się do musicalu Metro i potem rzeczywiście tak od tego się zaczęło wszystko. Wszedłem w stały skład zespołu Teatru Studio Buffo. Jestem już tam 20 lat. No, wiele rzeczy oczywiście przy okazji też mi się udało zrobić, wystąpić na wielu innych scenach. Natomiast Teatr Buffo był, jest i mam nadzieję będzie. To taki trochę mój sceniczny dom.
Będzie. Mhm. Ale nie tylko teatr, bo wiem, że telewizja, wiem, że jakiś tam gdzieś po drodze serial i to nie jeden właśnie, w którym się pan czuł jak ryba w wodzie, czy jednak teatr studio?
Czy dzisiaj z perspektywy czasu na pewno mogę powiedzieć, że seriale, filmy i wszelkiego rodzaju programy telewizyjne, w których brałem udział, czyli tak zwana telewizja, jest bardzo miłym, ale jednak epizodem w moim zawodowym życiu.
I właśnie nie myślał pan, żeby na tej fali zacumować gdzieś bardziej. Tyle seriali teraz obecnie, co powstaje, co się tworzy, tyle różnego rodzaju imprez, w których również uczestniczy telewizja czy kino. Nie myślał pan, żeby gdzieś zacumować, właśnie oderwać się na jakiś czas od teatru?
No ta cuma mi trochę pasuje, w sensie ja uwielbiam ten rytm dnia, tygodnia, kiedy mogę się obudzić przed południem, pracuję wieczorami i wiem o tym, że wieczorem będę miał spektakl i właściwie tych spektakli jest dosyć dużo, bo pracując nie tylko w Teatrze Buffo, ale też współpracując z Teatrem Komedia, Teatrem Kapitol, mam tych spektakli w Warszawie naprawdę dosyć dużo i one mi dają i taką zawodową stabilizację, ale też takie zawodowe spełnienie.
Mhm.
I to jest ta proza dnia, która mi bardzo odpowiada. Natomiast wszystkie takie telewizyjne sytuacje są miłą przygodą, która się pojawia raz na jakiś czas i podoba mi się właśnie ta równowaga. Więc nie zamieniłbym tego na przykład na nie wiem, stałą rolę w serialu, rezygnując z teatru na przykład.
No tak, jeszcze te szufladki później, prawda, że gdzieś pana wrzucą i już niestety pozostanie ten bohater, który się spełnia, który się wszystkim jak najbardziej później podoba. Panie Arturze, zazwyczaj okres zimowy, a jesteśmy właśnie w środku zimy nad morzem, to jednak nie sprzyja tutaj przyjemnościom, chyba że dla morsów tak zwanych. Natomiast ci, którzy mogą, a jest okres ferii zimowych, uciekają gdzieś w góry, na przykład do Bystrzycy Kłodzkiej.
Mhm.
Tam jest już śnieg?
No w tym roku nie ma śniegu. Byłem kilka razy podczas naszej tegorocznej zimy i rzeczywiście minąłem się ze śniegiem. Wiem, że kilka razy padało, natomiast no nie, no nie, no, no nie. Pamiętam te zimy, kiedy ja byłem dzieciakiem, kiedy nie, były odwołane lekcje, kiedy nie mogliśmy dojechać do babci, do wioski obok, bo po prostu była zasypana droga. No. To się jakoś nie zdarzy już od ładnych kilku lat i trochę nad tym ubolewam. Nie wiem, czy to jest zmiana klimatu.
Mhm.
Pewnie to jest zmiana klimatu, ale myślę, że że ten górski urok zimy jest rzeczywiście teraz no, takim towarem luksusowym.
Zatem zapytam, skoro i w górach tego śniegu brakuje, a nad morzem tym bardziej, co pan robi nad morzem? Co pan robi w Świnoujściu? Co pan robi w Miejskiej Bibliotece Publicznej dziś?
Ja nawiązałem współpracę z kilkoma osobami, które postanowiły poprzez właśnie biblioteki zorganizować spotkania. Spotkania z ciekawymi ludźmi, którzy być może zainteresują swoją osobą czytelników, ludzi, którzy są związani z danym miejscem. To jest dla mnie ogromny zaszczyt i myślę, że fajna okazja do tego, żeby móc właśnie nawiązać bezpośredni kontakt z ludźmi, bo do tego jestem przyzwyczajony i to jest fantastyczne.
Mhm.
I ja wiem, to nie jest tak, że ja się dystansuję do telewizji, bo telewizja daje mi oczywiście ogromny potencjał, tak? Bo dzięki właśnie serialom i programom telewizyjnym, w których biorę udział, jestem rozpoznawalny i zdobywam popularność i dzięki temu ludzie przychodzą właśnie na przykład do teatru zobaczyć mnie na scenie i być może dzisiaj właśnie też przyjdą, żeby ze mną porozmawiać, żeby no, po prostu spędzić ze mną trochę czasu. Natomiast właśnie docelowo istotą jest właśnie to spotkanie z człowiekiem, więc dzisiaj kolejne dla mnie święto, w sensie wieczór spędzony z ludźmi, którzy przyjdą specjalnie dla mnie.